Kornel, kto jest najlepszym bramkarzem w Polsce?
No moim zdaniem Artur Boruc.
A ja słyszałem inaczej. Speaker w Poznaniu krzyknął, że kto jest najlepszym bramkarzem.
<laughs> Kornel Koziarz.
No właśnie, powiedz tam o turnieju w Poznaniu. Jakie to było przeżycie dla ciebie?
No wspaniałe, gdyż no mogliśmy, dobrze się bawiliśmy, to po pierwsze, a po drugie zajęliśmy trzecie miejsce, to i też dobrze.
Kiedy pomyślałeś sobie, że właśnie chciałbyś zostać piłkarzem?
O, to już nie wiem, to chyba miałem 2 lata.
Już w brzuszku chyba.
<laughs> Już kopał mamy w brzuszku, tak?
No jakoś miałem 2-3 lata, coś takiego. Już zacząłem kopać piłkę i sobie tak myślałem, że też chcę kiedyś sobie tak pograć.
A czemu akurat pozycja bramkarza?
Nie wiem, po prostu jakoś mi tak to przyzwoi, tak jakoś weszło na boisko, jakoś mi się bardziej chciało grać na bramce.
Marzeniem niemal każdego ojca jest chyba to, żeby jego syn grał w piłkę nożną i chyba podobnie było z panem.
To znaczy tak, zamysł nasz był taki, żeby zorganizować dziecku czas, jak żeśmy go zapisali na Zagłębie. Miał wtedy 7 lat. Trenerzy wzięli go do starszej grupy, bo był dobrze rozwinięty fizycznie. Także mówię, no zamysł był taki, żeby zorganizować mu czas, żeby nie biegał po klatkach. A no i jakoś tak mu fajnie, bardzo fajnie szło i zawsze chciał być bramkarzem. A teraz no z takimi sukcesami niemałymi na pewno opawa dumą.
Jak pani zareagowała, jak pani dowiedziała się, że pani syn jest najlepszym bramkarzem w Polsce?
Popłakałam się.
No właśnie słyszałem od pani męża, że była pani w totalnym szoku.
Tak. Nie spodziewałam się w ogóle i się popłakałam.
Czy ja rozumiem, że mama jest najwierniejszym kibicem Kornela?
Tak.
Teraz pani żałuje, że można było syna zapisać na lekcję gry na fortepianie na przykład?
<laughs> Nie, dlatego że on cały czas nam suszył głowę, że chce grać w piłkę. Już chyba od 5 roku życia chciał, żebyśmy go zapisali na Zagłębie. Jak miał 6 lat, byliśmy u trenerów. No, nie przyjęli go, dlatego że no, rocznikowo nie było naboru do takich grup. Prosili, żebyśmy przyszli za rok, że wezmą go do chłopaków o rok starszych. Wzięli go, udało się, także radzi sobie.
Kornel, stoimy przy twoich medalach, dyplomach, pucharach. Która z tych nagród jest dla ciebie najcenniejsza?
No oczywiście za najlepszego bramkarza w Polsce, no. Ten tutaj puchar taki niebieski.
To jest nocnego startu, tak?
Tak.
A tutaj widzę najlepszy bramkarz, puchar wójta gminy Rudna, najlepszy bramkarz w turnieju piłki nożnej Orlików, najlepszy bramkarz, to ile razy ty byłeś najlepszym bramkarzem?
No nie wiem, gdzieś tak z 6-7 razy jakoś tak.
Masa też medali, najważniejszy medal też Puchar Mlecznego Startu, bo to chyba są nieoficjalne Mistrzostwa Polski, tak?
No można tak powiedzieć, bo startują w niej najlepsze drużyny, które się dostaną do tych finałów. No i nam parę razy się udało wygrać dobre miejsce i poszliśmy na całość i w Poznaniu zgarnęliśmy trzecie miejsce.
Kornel się pochwalił medalami i pucharami, to może tata się pochwali dyplomami.
To jest taka pamiątka z pierwszego powołania Kornela w turniej międzynarodowy tutaj
W Niemczech chyba, tak? Gdzieś?
w Niemczech, w Gross Almerode. Tutaj prezentował nasze barwy. Tutaj dyplom Orlików za najlepszego bramkarza w turnieju. Tutaj to jest jakby akt mianowania Kornela. No, wręczał mu dziś reprezentant Polski Łukasz Piszczek dla Czarnego, pseudonim Kornela, już od przedszkola się za nim ciągnie i to jest właśnie potwierdzenie, że jest zawodnikiem Zagłębia Lubin. I tutaj również dyplom w ogólnopolskim turnieju piłki nożnej rocznika 9-6. Było to w Warszawie i tutaj również zdobył nagrodę najlepszego bramkarza. No i tutaj to był turniej również ogólnopolski w Polkowicach. Tutaj również zdobył nagrodę najlepszego bramkarza turnieju.
Co ojciec czuje w momencie, kiedy jego syn wybiega na boisko?
Na pewno jestem dumny, na pewno nie ukrywam tego, bo gdybym powiedział inaczej, kłamałbym. Jestem dumny, rozpiera mnie duma, a szczególnie po meczu w Poznaniu, jak widziałem, jak Zinedine wręcza mu nagrodę za najlepszego bramkarza w Polsce. Zresztą jak speaker faktycznie, bo wykrzyczał to na całego kolejorza, samemu mi się łezka wokół zakręciła, także a jak wychodzi na boisko, faktycznie Kornel jest takim dzieckiem, no bo to jeszcze nie chłopak, nie mężczyzna. Coś mu się w głowie przekręca i faktycznie, ale na pozytyw, na pozytyw. Jest tylko mecz i nic więcej się nie liczy dla niego.
Według ciebie twoje najmocniejsze strony?
Gra na przedpolu i akcje sam sam.
A te słabsze strony, tylko nie mów za dużo. <laughs> Żeby rywale nie podsłyszeli.
No moje słabsze strony to może jak są rzuty wolne i dośrodkowania, to łapanie takich piłek, żeby do nich wychodzić.
Wygrywa zawsze Zagłębie, choć piłka jest okrągła, a bramki są dwie.
Dzisiaj sądzisz, że będziesz piłkarzem, tak? A jakby, na przykład, bo bramkarz, wiesz, musi mieć warunki fizyczne. Gdyby tam twój rozwój nie tak poszedł, jak trzeba, co wtedy?
No nie wiem, no bym się starał jakoś to naprawić czy coś i grać dalej.
To samo pytanie, które zadałem Kornelowi. Czy nie boi się pan, że no gdzieś te jego warunki fizyczne dobre, jak na teraz na dwunastolatka, no kiedyś tam gdzieś uciekł?
Dlatego na dzień dzisiejszy najważniejsza jest szkoła. Takie mamy też podejście. Czy może 50 na 50, może w ten sposób. Szkoła i sport, dlatego że to jest chłopak, który ma 12 lat. Dzisiaj ma niesamowite osiągnięcia jak na ten wiek, ale za 2-3 lata faktycznie może coś się z tym zmienić. Oby nie, żeby to się nie zmieniło, bo faktycznie Jak chce robić w życiu to coś, co lubi, co kocha, to niech to robi i na pewno będzie mu pomagać. Jeżeli to mu się odkręci, kiedyś żeśmy rozmawiali nawet na ten temat, chce być trenerem, a ja mu zawsze to mówiłem, że jak chce być trenerem, to musi skończyć studia i tak niech będzie.
Kornelowi idzie w szkole. Bo rozumiem, no treningi i szkoła, no ciężko jednak pogodzić zgrupowania, wyjazdy.
Jakoś godzi, na razie godzi.
I pani chciałaby oczywiście, żeby syn był także bramkarzem, tak?
No, jeżeli on o tym marzy, to tak.
A ogląda pani kiedyś mecz, ile bramkarzy dostają kopów w głowę i tak tam się rzucają z kilku metrów na ziemię.
Oglądałam to i przeraża mnie to.
We trzech ostatnio.
Ja nawet jak widzę, jak on się rzuca, także czasami też mnie to przeraża.
Tyle długich lat nie opuszczałem cię. Wow! Gdy mistrz Polski był nasz i gdy działo się źle.
A w jaki sposób pan ma zamiar pomóc swojemu synkowi w grze na najwyższym poziomie?
Powiem szczerze, w każdym. O ile będzie, ja powiem tak, pozycja bramkarza w tym wieku jest bardzo kosztowna. No to tego nie ukrywamy w ogóle. Jest bardzo kosztowna. Sprzęt bramkarski, dobry sprzęt bramkarski kosztuje naprawdę niemałe pieniądze. Na razie pomagamy mu w ten sposób. Pomagamy mu w inny sposób, że pozwalamy mu, udostępniamy mu treningi, mecze, wyjazdy, opłacamy mu obozy, czy na kadrę Polski teraz już kilka razy dostał powołanie i też te finanse pokrywamy.
I oczywiście wsparcie jeszcze psychiczne.
To jest najważniejsze i to od nas ma.
A ty jak masz na imię?
Adrian.
A ile masz lat?
5,5.
A Kornel jest dobrym bratem?
Tak.
A za co lubisz Kornela?
Z dobrym bramkarzem.
A jak ty dorośniesz, też byś chciał być piłkarzem?
Tak.
A oglądasz Kornela, jak jeździ na mecze?
Tak.
Co ci się najbardziej podoba w jego grze?
No wszystko.
A jesteś dumny z braciszka?
Tak.
Wspominała pani, że jeździcie na niemal wszystkie mecze Zagłębia Lubina, ale także na niemal wszystkie turnieje Kornela. Gdzie byliście najdalej?
W Gdyni i w Niemczech.
A jest teraz pani tak w stanie zliczyć mniej więcej, ile tych turniejów było?
Nie, nie jestem w stanie, bo jeździmy na każdy turniej. Jeżeli ja nie mogę, to mąż jedzie, jeżeli mąż nie może, to ja jadę.